Przyszliśmy dzisiaj tutaj do was, aby wam głosić Chrystusa zmartwychwstałego. Głosimy wam Ewangelię o tym, że Bóg jest realny i jak realnie Go spotkaliśmy w naszym życiu. Chcę powiedzieć, że spotkanie osobiście Jezusa to jest najpiękniejsza rzecz, jakąkolwiek mógłbyś doświadczyć w swoim życiu. Nie doświadczenie jakiejś innej osoby, ale doświadczenie życia zmartwychwstałego z Jezusem Chrystusem. Dlatego jesteśmy dzisiaj tutaj dla was, żeby wam mówić o tym, jak On jest realny, że Chrystus jest żywy, że On zmartwychwstał, że On przebaczył wszystkie twoje grzechy, że On jest bardziej realny niż jesteś w stanie to, to sobie wyobrazić. Przyjaciele, wiele z was zaczęliśmy nowy rok i wielu z was będzie podejmować różne decyzje. Wielu z was będzie podejmować jakieś ważne decyzje w życiu, ale chcę, żebyś usłyszał dzisiaj tą dobrą nowinę o tym, że najpiękniejsza decyzja w życiu, jakąkolwiek mógłbyś podjąć, jakby takie postanowienie, to oddanie swojego życia Jezusowi. Ja czternaście lat temu oddałem swoje życie Chrystusowi. Byłem człowiekiem zagubionym, byłem człowiekiem, który nie wiedział, jak sobie poradzić w życiu. Kilka prób samobójczych, ale czternaście lat temu zawołałem i powiedziałem: Jezus, przyjdź do mojego życia, bo nie radzę sobie. Jestem człowiekiem grzesznym i potrzebuję Ciebie. I czternaście lat temu narodziłem się na nowo. Zawołałem do Jezusa i On przyszedł do mojego życia i zmienił twoje życie. I Chrystus może zmienić też twoje życie. Bez względu na to, w jakiej sytuacji jesteś w życiu. Bez względu na to, czy jesteś dobrym człowiekiem, czy nie, bez względu na to, w jakiej denominacji jesteś. Dzisiaj może być dziś twój piękny dzień. Tu dzisiaj możesz zostać uwolniony ze wszelkiego nałogu, z wszelkiej depresji, z wszelkich uzależnień, ponieważ Jezus Chrystus, On ma moc, żeby uwolnić ciebie, aby uzdrowić ciebie z każdej choroby, aby uwolnić ciebie z wszelkiego uzależnienia. To w Chrystusie jest nadzieja. Ten świat nie może dać ci żadnej nadziei. Ten świat jest popsuty i zły. I Słowo Boże nam mówi, że Jezus Chrystus, On jest życiem. To w Chrystusie Jezusie jest życie. Ten świat nie może dać ci życia. Ten świat to jest Takie coś, gdzie żyjesz, ale jakby wegetujesz, ale to w Chrystusie jest cała pełnia, moc życia. I dzisiaj chcę ci powiedzieć o tym, żebyś uwierzył w te proste słowa Ewangelii. Słowo Boże nam mówi, że Ewangelia jest mocą Bożą ku zbawieniu, ku zbawieniu przez Chrystusa. I Biblia nam mówi, że musicie narodzić się na nowo z Bożego Ducha. Każdy człowiek, który rodzi się tutaj na ziemi, jest martwym duchowo człowiekiem. Jest martwym duchowo. Dlatego Jezus powiedział Nikodemowi, który przyszedł do Jezusa, był dobry człowiekiem, on powiedział do niego, no jak mam na nowo się narodzić, wejść do łona matki swojej i, i co, i urodzić się na nowo? Ale Jezus powiedział, ale to z ducha musisz się narodzić, z ducha. Duch człowieka, kiedy rodzi się na ziemi, jest martwy, ale poprzez przyjęcie ofiary Jezusa Chrystusa, poprzez uwierzenie w to, co On zrobił dla ciebie na krzyżu Golgoty, możesz mieć zbawienie wieczne. To jest dar. Zbawienie jest z łaski przez wiarę. Z łaski przez wiarę. Łaska to jest niezasłużona przychylność Boga do człowieka. Łaska, że Bóg tak bardzo ciebie umiłował, że zesłał swojego Syna Jezusa na ten świat, aby każdy człowiek, który w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Jezus przyszedł tutaj, aby dać ludziom życie, aby dać życie ludzkości. To nie, nie zależy, to diabeł przychodzi tutaj, żeby kraść, zarzynać, wytracać, ale Jezus przyszedł tutaj, żeby dać życie w obfitości. A więc, przyjaciele, dzisiaj głosimy wam to, że Chrystus jest prawdziwie żywym i realnym Bogiem. I dzisiaj możesz do Niego przyjść, dzisiaj możesz do Niego zawołać. W tym miejscu, w którym jesteś, w tym miejscu, gdzie stoisz. Czy może teraz, czy może gdy przyjdziesz do domu. Powiedz: Jezu, wierzę, że umarłeś za mnie. Wierzę, że umarłeś dla, za mnie na krzyżu Golgoty. Wierzę, że Ty przebaczyłaś każdy mój grzech. Zawołaj dzisiaj do Niego, tak jak ja zawołałem do Chrystusa czternaście lat temu, kiedy byłem człowiekiem zagubionym, ale Chrystus uratował mnie. Chrystus jest ratownikiem, On jest pomocą dla ciebie, On jest wszystkim, On jest tym, który stworzył całą ziemię. I dzisiaj, dzisiaj możesz Jego doświadczyć, doświadczyć Jego mocy, Jego zmartwychwstania, Jego miłości. To w Chrystusie możesz mieć i doświadczyć pełną Miłość Boga, pełną, pełną miłość bosko, boskowską. Ten świat, czy żona, czy przyjaciel, gdziekolwiek czujesz miłość do drugiej osoby, nie jest w stanie to, tego zapewnić i nie jest w stanie odzwierciedlić tego, co Chrystus ma dla ciebie. To, co Chrystus uczynił na krzyżu Golgoty, jest wystarczające i nie potrzeba już żadnej ofiary za grzechy. Chrystus powiedział: ja jestem drogą, prawdą i życiem. Chrystus jest drogą, Chrystus jest prawdą, Chrystus jest życiem. Jest jedyna droga do Boga poprzez Jezusa Chrystusa, nie poprzez inne jakieś rytuały religijne, a poprzez Jezusa Chrystusa. A więc dzisiaj wzywamy was, abyście pojednali się z Bogiem, abyście uwierzyli w te, w te proste słowa Ewangelii, żebyście w swoim sercu uwierzyli w te słowa, że Chrystus zmartwychwstał, że Chrystus żyje, że Chrystus jest realnie żywym Bogiem. Jeszcze dzisiaj podejmij tą najpiękniejszą i najważniejszą decyzję w swoim życiu. Oddanie swojego życia Jezusowi, pojednanie się z Nim. Przyjaciele, jeżeli potrzebujecie modlitwy, przyjdźcie tutaj do nas. Tak jak wcześniej brat mówił, mamy wiele świadectw, kiedy modlimy się o ludzi, Bóg uzdrawia ludzi, ponieważ Bóg jest potężny, Bóg jest ponadnaturalny, Bóg jest tym, którego nie widzisz swoimi oczami, ale On jest realny. Jeżeli jesteś chory, jeżeli potrzebujesz modlitwy o cokolwiek, możesz przyjść tutaj do nas, pomodlimy się o ciebie. Zapraszamy was serdecznie.